Siemaneczko, mordeczki. W dzisiejszym odcineczku znowu wygrałem sezon, więc otworzymy sobie paczuszki za sezon. Byłem u dziadków i jeden sezon też wygrałem w międzyczasie, ale już go nie nagrałem, ale to nic. W sumie to nawet nie były jakieś szałowe nagrody. W sensie, no były, ale ja nic z nich nie wygrałem. Oczywiście mam 11 special packów. Mamy jednego standard picka i 4 elite picki. Standard picka mam za wygrany mecz, więc sobie możemy otworzyć. Nie sądzę, żeby było coś tu mega dobrego. Varane, Thiago, Sels, Icardi, no i Lenglet. No dobra, niech będzie Varane. Tak jak mówiłem, szału nie ma. No to sobie otworzymy może special packa. Wtedy miałem 9 special packów i 3 elite packi. Ja teraz mam 11 specjalów. O, jak fajna karta. O matko. Miałem 11 tych 9 special packów wtedy i 3 elite packi, a teraz mam... O, jest walkout. Teraz mam 12 i 4 elite packi. Tak, a wtedy miałem 3. O, Parejo. Może być. Może być na dobry początek. Otwieramy dalej. I kolejny walkout. To mi się podoba. Nie no, nie mówcie, że znowu Parejo. Naprawdę. <laughs> XD. Dwa razy z tej paczki. Dobra, wiem, że nie możecie się doczekać, więc teraz sobie otworzymy Elite Picka. Uwaga, uwaga. Jak ja kocham te Elite Picki. Bellarabi, Icardi, Harry Kane i Sergio Aguero, Raheem Sterling. Co za trzy kozackie karty. Nie wiem, kto jest lepszy. Dobra, czekajcie, dam na środek. I kogo wylosuję, tego biorę. Kane. Nie no, żartuję, wolę Aguero chyba. Kurczę, nie wiem. Kto jest rzadszy? Myślę, że jednak Aguero jest rzadszy, więc wezmę Aguero. Dobra, kolejny Elite Pick. Laporte. Raheem Sterling. Oyarzabal. Jezu, ja zapomniałem, że go mam, a już tak się zacząłem cieszyć. No, ale Sterling w sumie jest dobrą kartą. A, Van Dijk, dobra, lecimy teraz ze special packiem. I mamy walkout. I mamy ikonę. 21 ikona, <laughs> hahaha. Chyba że powtórka.
Nie, nowa jest. Guardiola. Obecny trener kogo? Manchester City chyba. Dobra, kolejny specjal paczek. Bez walkoutu. Kolarow. Następna. I mamy walkout. I mamy zwykłą kartę. O, Eriksen. Dobrze, dobrze. Nie jest to ani dobra jakaś, ani... Znaczy to jest dobra karta. Nie, nie, szału nie ma, ale nie jest oczywiście to zła karta. A i myślałem, że jest taki Sanchez. Dobra, następna. I mamy kolejny walkout. I kolejną ikonę. Ja mam takiego farta do ikon, że to mnie nawet nie jara. Figo, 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 Figo. Nie, to jest ten, taki z długimi włosami. Nie. Eusebio 8-9. Oh man. Dobra. Teraz szybko player Elite Piczek. Eden, no, Jezu, jaki Eden Hazard. Mane, Insigne. Sorry. Lubię bardzo cię, Mane, ale jednak ikony idą w pierwszej kolejności. Crespo. No świetnie. Mi się mega podoba póki co ten opening. Jeszcze, że dostałem, patrzcie, ile mam hajsu. 4 miliony 97 tysięcy. No nie, znowu taka fajna karta i znowu ten sam typek. I znowu nic. I znowu kok. Dobra. Kolejny specjal paczek. I nic. Orban. Ostatni może walkout na koniec? Tak jest. Tak jest. Jest ikona. Jest ikona. Jest Francja. Jest Vieira. Boże, co to jest za odcinek. Zarąbisty. I Elite Pick. Na koniec może jakaś ikona. Toni Kroos, Thiago Silva, Guerreiro. No to chyba postawię na Kroosa. Boże, jaki on jest wolny. Przepraszam cię, Kroos. Nie mówię, że jestem szybszy, ale... <laughs> To co? Wiem, że chcecie. <laughs> Otworzymy sobie jeszcze te kepa. Otworzymy sobie wszystkie, wykupimy, bo mam tyle pieniędzy, że luźno. Berki. I ostatni, bez walkoutu, Alexander Arnold. O, Kimpembe. No dobra, jeszcze wam chciałem tylko pokazać moje karty, bo pisaliście w komentarzu pod ostatnim odcinkiem. No to tak. No w sumie to ta czołówka to jest najważniejsze. Pokażę wam jeszcze moje ikony 24. Garrincha, Butragueño, Londrów, Anderson. W sumie po co ja wam będę czytał, sami sobie zobaczcie.
No i w sumie to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na mój vlogowy kanał Ademix. No, link do ostatniego filmu, który ma już chyba ponad 150, nie, chyba ponad 100 wyświetleń. Nie ma jeszcze 150. Polecam, w sensie nie wiem, jaki był ostatni film, ale dam wam do tego, o którym mówię. No, zapraszam was oczywiście, zasubskrybujcie ten kanał, a jak go subskrybujecie, to fajnie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.